Cześć, Karol Paszta z firmy Elcamp. Jesteśmy obecnie na stoisku Westfalii. Jest to o tyle ważne dla nas wydarzenie, że dosłownie dwa dni temu przyjechała pierwsza w historii Westfalia do nas, do Krakowa. Dokładnie taki sam model, dokładnie w tym samym kolorze, czyli Westfalia Club Joker. Samochód w wersji z napędem na cztery koła i z automatyczną skrzynią biegów. Niewielki samochód bazujący na Volkswagenie T sześć o długości nieco ponad pięć metrów, ale ym, samochód, który oferuje cztery miejsca do jazdy i do spania i w tak niewielkim e, nadwoziu e, również oferuje pełen aneks mm, sanitarny, kuchenny, e, więc jest to e, pełnoprawny samochód kempingowy. Westfalia Club Joker to mikrokamper, w którym <laughs> właściwie jest wszystko, co jest nam niezbędne. Mamy e, pełnoprawną kuchnię. Ja w tym momencie stoję w kabinie prysznicowej, mogę sobie coś e, ugotować. Kabina prysznicowa mieści się w tylnej części, jest zintegrowana z toaletą. Do dyspozycji mamy zbiornik wody czystej o pojemności siedemdziesiąt litrów i zbiornik wody szarej o tej samej pojemności. Mała lodóweczka w tej części samochodu, a nad nią podnoszone lusterko. Oczywiście kilka drobnych szaf, szafeczek, szuflad w kuchni i samochód oferuje cztery miejsca do spania. Tylna ławka posiada funkcję stworzenia miejsca do spania. Jest to opatentowane rozwiązanie przez Westfalię. Wystarczy jednym ruchem rozłożyć kanapę i tworzy nam się miejsce do spania. Natomiast drugie, jak powiedzmy w alkowie, wysuwamy po szynie. Tamten materac oczywiście powinien być nieco bliżej i mamy dodatkowe duże łóżko na górze. Składanie też jest bardzo proste. To jest kilka sekund. Później zamykamy tylko tę przestrzeń i zabezpieczamy z dwóch stron. Samochód, tak jak wspomniałem, jest już u nas dostępny. Będziemy go na pewno prezentować na targach w Poznaniu już wkrótce. Obok stoi nieco większy model bazujący na Manie T G E, Westfalia Sven Hedin. Samochód, który również został przez nas zamówiony w zeszłym roku i wkrótce powinien do nas przyjechać. Będzie również oferował napęd na cztery koła, mocniejszy silnik, bo sto osiemdziesiąt koni i oczywiście automatyczną skrzynię biegów. Wspominałem wcześniej o modelu Sven Hedin, który wkrótce będzie również dostępny u nas w firmie Elcamp, a teraz mamy okazję zobaczyć, jak wygląda w środku. Tak jak wspomniałem, samochód bazuje na Manie T G E o długości niecałych sześciu metrów. Samochód Oferuje cztery miejsca do jazdy i dwa miejsca do spania. Ze względu na to, że MAN, tak jak Crafter czy Sprinter, jest samochodem dość wąskim, w tylnej części, aby łóżko miało odpowiednią długość, lewa część ściany elektrycznie się rozsuwa, to zobaczymy za chwilkę na zewnątrz. Dzięki temu łóżko jest po prostu dłuższe. Pod łóżkiem mamy do dyspozycji sporej wielkości bagażnik. Po prawej stronie klasycznie łazienka zintegrowana z kabiną prysznicową. Bardzo nas cieszy to, że coraz więcej producentów oferuje podwozie również na, na Manie, nie tylko na Fiacie i Citroenie. MAN w tej wersji dostępny jest ze skrzynią ośmiobiegową automatyczną i również opcjonalnie z napędem na cztery koła. Charakterystyczny element, który widzimy tutaj na bocznej ścianie samochodu, to elektrycznie wysuwane poszerzenie, dzięki czemu łóżko, które umiejscowione jest z tyłu w poprzek, daje nam dodatkowe kilka centymetrów, a w momencie, kiedy jedziemy, samochód nie jest niepotrzebnie poszerzony, więc ten element się chowa i, i licuje z ścianą boczną. Co ważne, wszystkie Westfal-, Westfalie zamówione przez nas, czy to będzie Volkswagen T sześć, czy MAN, będą oferowane wyłącznie z silnikiem dwulitrowym, a więc również z niż-, z niską akcyzą. I wszystkie zamówiliśmy w wersji z napędem na cztery koła. Także śledźcie nasz profil na Facebooku, naszą stronę internetową i tam będziemy wrzucać wszystkie szczegóły.